Cześć! Chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia murzynka kryzysowego. A kryzysowego z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest taki, że jest ze składników, które każdy ma w domu. No bo to jest mleko, jajka, cukier, jakieś resztki dżemu, kakao. A druga sprawa, dlatego kryzysowy, bo chyba jest bardzo tani. A co w dzisiejszych czasach chyba nie jest bez znaczenia przy naszej inflacji. Jak teraz kręcimy ten film, to jaka jest inflacja? ośmioprocentowa? Ośmio, no. No to, to ja myślę, że zanim on wyjdzie, i to wcale nie jest uszczypliwość w stosunku do montażysty, tylko świata, zanim wyjdzie ten filmik, to myślę, że już ta inflacja będzie wyższa, czyli no oszczędzamy, a jak oszczędzamy, to polecam tego murzynka. No i jeszcze też dlatego kryzysowy, a może oszczędnościowy, bo się go bardzo szybko robi. Ogólnie ostatnio, w sumie to dzisiaj, robiliśmy bardzo piękne i profesjonalne zdjęcia z bardzo profesjonalnym fotografem. Pozdrawiam pana Marcina. I przed tymi zdjęciami musiałam przygotować kilkanaście potraw, żeby je sfotografować. I wracając ze sklepu sobie układałam w głowie, co zrobię pierwsze. I szło to tak, aha, to zrobię najpierw, bo to szybko idzie, to już będę coś miała, to będzie sukces, a w ogóle już będzie coś zrobione. To zrobię też pierwsze, bo to szybko. I wiecie co, i doszłam do końca i się okazało, że wszystko jest szybko. Więc wydaje mi się, że ten przepis też jest jeszcze szybszy, on już jest taki ekspresowy i chyba więcej, dłużej gadam niż się ten murzynek robi. No to zaczynamy, to już nie będę gadać. Ten przepis jest na zwykłą rynienkę, tą taką około dwudziestopięcio-trzydziestocentymetrową. I wszystko, wszystkie składniki, jakie mamy, najlepiej w temperaturze pokojowej, wrzucamy do miski i dopiero potem miksujemy. Czyli też nie ma problemu co, gdzie, kiedy i tak dalej. I robi się to naprawdę błysk. I potrzebujemy tak, wrzucamy do miski szklankę cukru albo mniej. Ja daję akurat teraz szklankę, a ponieważ mam dżem bardzo kwaśny, porzeczkowy, ale jeżeli mamy słodszy dżem, to można dać nawet trzy czwarte szklanki. Czyli tutaj jest tak, szklanka zwykłego cukru, dwie szklanki mąki zwykłej pszennej, dwie łyżeczki sody, płaskie bardzo. Pamiętajcie, że sodę zawsze dajemy blisko mąki, nie? Żeby to tak o, troszeczkę jeszcze zamieszać. Szklanka mleka, dwa jajka. Oczywiście składniki będą pod filmem, nie? Ale tak. I to robimy dokładnie tak, jak ja to robię, czyli wszystko, wszystko do miski. Pół szklanki oleju. Jeżeli ktoś nie cierpi oleju, bo panie się mnie pytają, że olej niedobry, niezdrowy i straszny, oczywiście, że można roztopić masło. A jak ktoś chce bardzo oszczędnie, już tak bardzo, bardzo, to i margarynę można roztopić i też będzie git. Dwie łyżki kakao, takie mocno czubate, albo nawet trzy, jak są mniejsze.
I dwie, trzy łyżki dżemu. Na początku jak robiłam, bo ja już bardzo długo robię ten murzynek, on jest z, z, z portalu Wielkie Żarcie, który już tam chyba częściowo nie istnieje. To jest bardzo, bardzo stary przepis tego Wielkiego Żarcia. Już dosyć długo robię ten murzynek. On się nazywa, na portalu Wielkie Żarcie, on się nazywa murzynek z powidłami. I na początku pilnowałam tego, żeby to były powidła, ale swobodnie to mogą być jakieś dżemy, które są pootwierane w lodówce i nie za bardzo wiadomo, co z nimi zrobić. Naprawdę każdy. No nie, nie przychodzi mi do głowy, który nie może być. Każdy może być. Ja tutaj mam akurat porzeczkowy. Daję tak trzy łyżki. Jedyne co, to, to naprawdę, żeby to było w miarę w temperaturze pokojowej, żeby nie było dużych różnic temperatury. A tak poza tym to dobra. No i, no i tyle. No i miksujemy teraz to. Ewentualnie możemy też wymieszać, jak ktoś nie ma miksera. No dobra. I nasz murzynek się już wymieszał. To jest w ogóle ciekawa historia, bo jak dawałam przepis kilku znajomym, to twierdzili, że to jest najlepszy przepis na murzynka, jaki w ogóle dostali. Ale jedna moja koleżanka powiedziała, że prawie pół ciasta wyrzuciła, bo to był smak P R L-u i kompletnie jej ten, ten murzynek nie podszedł. Więc no nie wiem, próbujcie. Ja uważam, że jest bardzo dobry, zawsze się udaje, ładnie wyrasta, więc próbujcie jak... I napiszcie, jak Wam się udało i czy Wam smakowało. No i wylewamy do rynienki albo wysmarowanej, albo wyłożonej papierem. Można też upiec z podwójnej porcji, na przykład na tej dużej blaszce, takiej zwykłej, na ciasto i wtedy przełożyć na przykład też jakimś dżemem, powidłami. No, ale to jest taka wersja uproszczona. I pieczemy w stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopniach około czterdziestu minut. Góra, dół lub nawiew, to wtedy troszeczkę niższa temperatura. Zaraz Wam pokażę, jak się upiecze. Dobra, no i tutaj nasz murzynek się już upiekł. Zobaczcie, wyrósł przepięknie. Ja go teraz przełożę. I teraz tak, możecie go zostawić tak, jak jest. Możecie, on jest jeszcze ciepławy, ale nie gorący. Możecie go posypać cukrem pudrem. Możecie go posmarować czekoladą. Ja to zrobię, bo zużywam Mikołaje świąteczne. Możecie zrobić jakąś polewę czekoladową. No co jeszcze możecie? Możecie dżemem posmarować, dżemem, albo przekroić wzdłuż i przełożyć dżemem. To już własna inwencja, ale naprawdę e, można wiele rzeczy zrobić, a samo ciasto jest bardzo proste. Ja zamarzę czekoladą. On pękł, to znaczy, że bardzo dobrze. Nawet nie sprawdzałam, czy jest suchy patyczek.
Bo wydaje mi się, że spokojnie. Zaraz go zresztą przekroję, co prawda z gorącą czekoladą, ale jakie to ma znaczenie? No ja tutaj mam jakiegoś Mikołaja trochę wymieszanego z resztką śmietanki i już mi wyszła polewa, ale jeśli ktoś nie ma zapomnianego Mikołaja i troszkę śmietanki, to może zrobić polewę według jakiegoś przepisu. Kiedyś muszę nagrać też przepis na, przepis na polewę czekoladową. A może zwyczajnie posypać cukrem pudrem albo kompletnie nic nie robić. Ja posypię troszeczkę wiórkami kokosowymi, ale można też rozłupanymi orzechami. Co tam macie? Można też płatkami migdałowymi. Mam, ale specjalnie sypię czymś innym, żeby znowu nie było komentarzy, że te płatki i płatki. Co kto lubi, co kto ma. No i co? No i powiedzcie mi, duży nakład pracy i pieniędzy? Żaden. A już mamy takie fajne ciacho, gości można przyjąć. No i dobra, ja próbuję kroić. No i tak wygląda już sernik gotowy. Boże, sernik, murzynek już gotowy. E, przekroję go, żebyście nie mówili, czy niektórzy, żeby nie mówili, że to jest gniot i dlatego nie chcę przekrajać. Co prawda czekolada powinna stężyć, no ale trudno. Nie zdążymy. Proszę, proszę, proszę. Czy to jest gniot? Czy tak wygląda gniot? A jeszcze zobaczcie, jeszcze nie wiem, czy to widać na zdjęciu, ale on jest gorący, jeszcze leci, nie róbcie tego, nie, nie krójcie gorącego, bo potem się kruszy, nie? I jeszcze leci tutaj e, para. I zaraz damy na talerzyk. Tak wygląda nasz murzyn pokrojony. On jest jeszcze naprawdę gorący. To jest ciasto, słuchajcie, takie no zwykłe, ale jest bardzo tanie, to jest po pierwsze. Po drugie, można zutylizować dżemy, które nam na przykład dzieci albo mężowie na przykład pootwierają i pozostawiają w lodówce. Poza tym no jest ze składników, które wszyscy mają raczej w domu. Raczej rzadko się zdarza, żeby czegoś tam w domu nie było. Robi się błyskawicznie, bo wrzucamy wszystko do jednej miski. No i jest tani, a co w dzisiejszych czasach nie jest chyba bez znaczenia. To w takim razie róbcie muzina, a może afroamerykanina, ja nie wiem, bo ja nie wiem, czy można nazwać ciasto murzynek. Może go nazwać ciastem czekoladowym, ale czekoladowe to jest trochę za dużo powiedziane, bo on nie jest czekoladą, tylko z kakao. No i to jest taki, taki właśnie, to jest smak tego, tego komunistycznego murzynka, ponieważ wracamy do tych <laughs> niezabogatych czasów, to pieczcie murzynka. Na razie, cześć, pa! Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i bardzo proszę o łapki w górę, to pomaga mi w pracy.